Cześć, witajcie, z tej strony PP i witam was już w kolejnym odcinku z gry Gothic 2 Noc Kruka. Tak więc w tym odcinku będziemy zmierzać w kierunku posiadłości najemników na farmy, ponieważ jak już wspomniałem kiedyś, niedawno raczej, chcę zostać najemnikiem. Tak więc tutaj mamy pierwszych najemników na naszej drodze, więc porozmawiajmy z nimi.
Co my tu mamy? Czy ja cię nie znam?
Skoro tak mówisz, idę się zobaczyć z właścicielem tej ziemi.
W rzeczy samej. Nie wyglądasz na niebezpiecznego.
Zdarzyło mi się zabić bestię czy dwie.
<laughs> Pewnie udało ci się rozsmarować parę żuków na polu i przegonić z nor kilka szczurów. Mamy tu do czynienia z orkami. No i jeszcze z tymi szumowinami, strażnikami miejskimi. <laughs>
Imponujące.
To nasza branża, mały. Codziennie zmagamy się ze śmiercią.
Jak chcesz.
Ruszaj!
No dobra, słuchajcie. Buster nas trochę wyśmiał, ale to nic nie szkodzi, ponieważ jeszcze trochę przypakujemy i za niedługo się z nim zmierzymy, ponieważ to będzie nasze zadanie, żeby oklepać mordę kilku najemnikom, ponieważ zadanie jest takie, żeby się dostać do najemników, trzeba właśnie przekonać większość z nich, że się nadajemy.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Czyli czas osobna z każdym porozmawiać i właśnie przekonać ich. Niektórzy mają dla nas proste zadania, takie przynieś, wynieś, pozamiataj, ale większość z nich trzeba przekonać siłą, po prostu trochę ich przycisnąć. Tak więc idziemy dalej tą ścieżką. Na naszej drodze spotykamy tutaj kolegę, który trenuje, o właśnie, i on będzie nas prosił o pomoc w oczyszczeniu tego gniazda. Tam są polne bestie, jak widzicie. No i to jest ich takie gniazdo. Tam ich za wiele nie ma, są zaledwie 3. Tak więc przyjmiemy to zadanie i zobaczymy, jak nam się to powiedzie.
Co tutaj robisz?
Przygotowuję się do bitwy.
Dobry z ciebie wojownik?
Nieźle sobie radzę z mieczem.
Dlaczego?
Ostatnimi czasy chłopi mieli coraz większe problemy z polnymi bestiami. Niektórzy z nich zostali nawet pożarci. Onar nie uznał tego za zabawne. Do pewnego stopnia była to moja wina. Inni już porobili zakłady.
No dobra, słuchajcie.
Gdzie jest gniazdo?
Pośrodku tego pola, w dużej skale.
Moglibyśmy spróbować razem.
Chcesz mi pomóc? Ale dlaczego?
Chcę się do was przyłączyć.
Ach, więc to tak. Chcesz pokazać, jaki jesteś odważny. Dobrze. Spróbujmy pokonać bestię wspólnymi siłami.
Okej, słuchajcie, teraz możemy iść zaatakować gniazdo razem z nim, jednak mam 10 punktów do wydania nauki, tak więc słuchajcie, ja nauczę się trochę siły, założę ten lepszy zardzewiały topór i wtedy będziemy mieli lepszy power, żeby tam uderzyć, tak więc na razie tam nie pójdziemy, może jeszcze w tym odcinku. No i co więcej, tutaj stoi Sentenza. Z nim na razie nie będziemy rozmawiać, jak widzicie możemy go obejść w koło, ponieważ gdy z nim porozmawiamy, to jest taki strażnik wejścia tutaj i gdy z nim porozmawiamy, to sprawa wygląda tak, że będzie chciał pieniądze za wejście na farmę, ale my nie będziemy płacić, ponieważ nie jesteśmy głupi. Możemy to zrobić później, gdy będzie zadanie, żeby go pokonać, właśnie żeby dołączyć do najemników. Dobra, idziemy dalej.
Trzeba po prostu słuchać.
Zaczekaj no, przyjacielu.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Nie zauważyłem, żeby Sentenza cię przeszukiwał.
Nie wiem już w co wierzyć.
Tego jest więcej, wierz mi.
Sentenza, chodź no tu.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
O kurde.
Chwileczkę, zaraz tu będzie.
O, niedobrze, niedobrze.
To ci niemiła niespodzianka.
Nikt nie chce tego słuchać.
To było wiadomo od dawna.
Ojej, ojej, oj.
To żadna tajemnica.
Sentenza już do nas biegnie. Słuchajcie, my musimy spieprzyć stąd.
Nie sądzę, żeby przecież nic nowego.
Nie można na tym polegać.
Mam nadzieję, że on zaraz sobie odpuści.
Naprawdę w to wierzysz? Tego jest więcej, wierz mi. Ode mnie tego nie...
Biegnie.
Mówię ci przecież nic nowego.
Biegnie, biegnie. On chyba nie zamierza odpuszczać. Jest tak zaprogramowany, że będzie za nami biegł w nieskończoność. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, słuchajcie, powiem wam taką ciekawostkę, a raczej pokażę wam taką ciekawostkę. Kto tutaj stoi? Kto tutaj stoi? Zobaczcie sami. Tutaj stoi Pepe. Tak, to jest coś niesamowitego. No tak więc możemy z nim... O, czy on do nas biegnie? Nie myślałem. Możemy z nim porozmawiać tak dla zasady. On ma dla nas małe zadanie, więc tym bardziej... Bo porozmawiajmy sami ze sobą.
Co porabiasz?
Pilnuję owiec. I unikam kłopotów.
Nie zawsze się udaje, co?
No, szczególnie gdy wokół tylu najemników. Cieszę się, że jestem na pastwisku, choć i tu bywa niebezpiecznie.
Jakie to niebezpieczeństwa czyhają na pastwisku?
Po okolicy włóczy się niewielka wataha wilków. Ostatnio cholerne bestie prawie każdego dnia porywają jedną owcę. Jeszcze kilka dni temu miałem ze 2 razy więcej owiec. Kiedy Onar się o tym dowie, chyba mnie zatłucze.
No właśnie, miałem więcej łowiec. Ale już nie ma.
Dlaczego nie powiedziałeś o wilkach najemnikom? Mogliby się ich przecież pozbyć.
Ta, wiem. Mhm. Powinienem był im powiedzieć, no ale nie powiedziałem. Teraz, kiedy tyle owiec zostało porwanych, wolę już nic nie gadać.
Ale nie powiedziałem.
Przecież właśnie powiedziałeś mnie.
Właśnie zaczynam tego żałować.
<laughs> Co za typ, no nie mogę, to jest chyba najbardziej taka ciekawa postać w tej grze. Pod względem takiego sposobu mówienia i ogólnie sposobu bycia.
A gdybym zabił te wilki?
Ty sam? <laughs> Nie wierzę, już chyba prędzej zrobiłby to któryś z moich baranów.
Zapomnij, to była tylko taka sugestia. Przejdę się do chłopaków i zapytam, co oni na to.
Zaraz, a zresztą dobrze, w porządku. <laughs> Jesteś wielki i silny, mógłbyś pokonać i setkę wilków. Bardzo proszę. Na ogół czają się w krzakach na obrzeżach pastwiska. Myślę, że są tylko 4.
No dobra, słuchajcie. Te wilki nie są straszne, ponieważ to są młode wilki, jeśli się nie mylę. Tak więc z nimi nie będzie problemu. Okej, mamy strzały. Ile mamy tych strzał? 3. No to myślę, że starczy na kilka wilków. 3 może, może 2. Okej, są tutaj przy obozowisku. Dobra, i teraz tak, biegnie jeden. O. Dobra. A cholera jasna. O, no chodźcie, chodźcie. No właśnie, to były młode wilki, więc nie martwiłem się o to, że mogę przegrać. Są stosunkowo proste i łatwe do zabicia. Tak więc słuchajcie, co więcej, co więcej. Musimy to robić mocniej, szybciej, lepiej. Tak więc teraz tak, przeszukamy sobie ten obóz mały. Nie wiem, co tu jest w ogóle, jakiś obóz pewnie tych myśliwych. Ale jak widać nie jest zamieszkały. O, lepszy łuk, bardzo fajnie. Jeśli możemy go podnieść, a raczej założyć, o nie możemy, 9 zręczności za mało mamy. No nic, ten nam wystarczy do jakiegoś stopnia na pewno.
No dobra, mamy więcej roślin, ogniste ziele. O, bardzo fajnie. Ono chyba dawało manę, jeśli się nie mylę. Ale to nie jest teraz istotne. Rdest polny jest chyba potrzebny do mikstur. Nie wiem, czy będzie mi to akurat potrzebne, ale myślę, że możemy to spokojnie wziąć. No dobra, tutaj mamy jakiś pełno skór. O, skóra cieniostwora na bogato. O, i tutaj mamy kuferek. Bardzo się cieszę, że nie był zamknięty na zamek. Tak więc okej, wilki zostały zabite, więc możemy wrócić do Pepe. O, tu są jeszcze polne bestie, ale to nie teraz. Możemy wrócić do Pepe i oddać te skromne zadanie, za które, o ile się nie mylę, dostaniemy dosyć dużo punktów doświadczenia, tak więc warto, warto.
Hej! Pozbyłem się wilków.
Naprawdę? Innosowi niech będą dzięki! Dalej jednak nie wiem, jak powiedzieć Onarowi o tych wszystkich porwanych owcach. To wszystko wina tego przeklętego Bulka.
Dlaczego wspomniałeś Bulka?
To jeden z najemników. Właściwie to on miał się zajmować ochroną stada. Zamiast tego on i jego kumpel Sylwio przesiadują całymi dniami z Teklą w kuchni. Jeśli nie dostanę zapłaty, to będzie wina tego drania. Gdybym chociaż mógł mu spuścić porządne lanie. Jednak wszyscy się go boją, to prawdziwy morderca.
O, to prawdziwy morderca. Dobra, dobra. No dobra, słuchajcie, już tutaj wszystko u Pepe wykonaliśmy. Jednak musimy iść do Onara i poinformować go właśnie o tym, że Bulko nie wypełnił jakby swych obowiązków tutaj wobec tej farmy, tak więc pójdziemy do niego. Mam nadzieję, że zostanę wpuszczony do Onara. A jeśli nie, no to pójdziemy wtedy, kiedy będziemy mieli taką możliwość. No dobra. Aha, i jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś ważnego. Zapiszmy grę i pójdźmy tutaj do Hakona. Fu, do Hakona. Co ja też gadam? Do tego kowala, który tutaj jest. Nie wiem, jak on... Bennett. O, on miał Bennett na imię. I on nauczy nas siły prawdopodobnie.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Nie sprzedaję broni. Kalet nią handluje. Jest w domu razem z Onarem.
Ci przecież nic nowego.
Trudno mi w to uwierzyć.
To mnie wcale nie dziwi.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Nie mów, że o tym nie wiesz. To tylko plotki.
Jaką broń wyrabiasz?
Mam swoje zdanie na ten temat. W tej chwili zwykłe miecze, nic więcej.
Tak.
Ale gdybym miał trochę magicznej rudy, mógłbym robić broń lepszą niż zwyczajną, ze stali.
Więc nie mów mi takich rzeczy.
Nie wiesz przypadkiem, gdzie można znaleźć trochę rudy?
Więc nie mów mi takich rzeczy.
Oprócz Górniczej Doliny, oczywiście.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie.
Oczywiście, że nie. Być tego pewny.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz. Ode mnie
Co ma...
Czego potrzebujesz?
nikt się niczego nie dowie.
No i słuchajcie, tutaj mamy
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Mów, że o tym nie wiesz.
trochę rzeczy, jednak one nie są mi potrzebne.
To tylko plotki.
A ja myślałem, że on może mnie nauczyć siły, jednak się chyba myliłem.
Jesteś farmerem czy najemnikiem?
To było oczywiste. Myślisz, że ja mam lepiej?
Nabierasz mnie, co?
Byłem po prostu ciekawy.
Widziałeś kiedyś rolnika, który kuje broń?
To było oczywiste.
Nie.
No to czemu zadajesz takie głupie pytania?
Czy coś się w końcu zmieni? Się do tego zabrał.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Chcę przyłączyć się do najemników.
Więc przestań paplać i idź do Torlofa.
Myślisz, że ja mam lepiej? Myślisz, że ja mam lepiej?
On cię wypróbuje.
Sam by na to nie wpadł.
Ogólnie ten Bennett to jest spoko ziomek.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Tak więc pójdźmy teraz może do Torlofa właśnie.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Czego ode mnie chcesz?
Mnie mówili co innego.
Trzeba silnie uderzyć w
Odejdź.
Mnie mówili co innego.
sam środek.
Oj, nie to.
Sam by na to nie wpadł.
Chcę się przyłączyć do najemników.
Tak?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
A dlaczego niby miałbym pozwolić, żebyś do nas dołączył?
Czy coś się w końcu zmieni?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
To naprawdę nie mój problem.
Poddaj mnie próbie.
Czy to Lee przysłał cię?
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie.
Więc po
Nie można wierzyć we wszystko.
A, musimy iść do Lil, tak więc idziemy teraz do tego domu, on jest w środku.
A ty gdzie leziesz?
Do domu oczywiście.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Onar płaci nam za to, byśmy nie wpuszczali tu takich jak ty.
Sprawa.
Chcę pogadać z Lee.
Czego od niego chcesz? Myślisz, że ja mam lepiej?
Nie wiem, czym on się tak nie zasłużył sobie.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Chcę się przyłączyć do najemników. Masz coś przeciwko temu?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie doszło do mnie nic takiego.
Świeże mięso armatnie. Wchodź, wchodź do środka.
Żadna wielka sprawa. Nie mów takich rzeczy.
Lee jest w prawym skrzydle, ale pamiętaj,
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
To tylko plotki.
No, widzę, że tutaj ważne zadanie mają, pilnowanie wejścia, naprawdę.
Siekał, jakby gonił go sam Beliar.
Tak więc Lee.
Kto cię tu do diabła... Ty? Co ty tu robisz? Myślałem, że nie żyjesz.
Skąd to przypuszczenie?
Gorn powiedział, że to ty zniszczyłeś barierę.
Tak, to prawda.
No, no, kto by pomyślał, że wyjdziesz z tego cało. Co cię tu sprowadza? Nie wpadłeś chyba powspominać dawnych dziejów.
Co ty tu właściwie robisz?
Proste. Kombinuję, jak nas wyrwać z tej przeklętej wyspy. Onar wynajął nas, byśmy bronili tej farmy i właśnie to zamierzamy robić. Ale nie tylko dla pieniędzy. Pomagając chłopom, odcinamy miasto od dostaw żywności. A im bardziej paladyni zgłodnieją, tym chętniej wysłuchają mojej propozycji ugody.
A jak będzie wyglądać twoja propozycja?
Najogólniej mówiąc, będziemy się domagać zwolnienia i prawa powrotu na kontynent. Szczegóły poznasz, gdy nadejdzie odpowiednia pora.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami w mieście. Pomożesz mi jakoś się do nich dostać?
A co cię tak ciągnie do paladynów?
To długa historia.
Mam mnóstwo czasu.
Xardas wysłał mnie z kolejną misją. Mam zdobyć potężny amulet zwany Okiem Innosa.
Czyli dalej kumplujesz się z tym nekromantą. Rozumiem. A amulet mają paladyni, tak?
O ile mi wiadomo, tak.
Pomogę ci dostać się do paladynów, ale najpierw musisz zostać jednym z nas.
W jaki sposób możesz mi pomóc w skontaktowaniu się z paladynami?
Zaufaj mi, mam plan i myślę, że się do niego znakomicie nadajesz. Zaprowadzę cię do paladynów, a ty wyświadczysz mi drobną przysługę. Ale najpierw musisz do nas dołączyć.
Chcę do was dołączyć.
Miałem nadzieję, że to powiesz. Przyda mi się każdy pewny człowiek. Ostatni najemnicy, których przyjąłem, narobili tylko kłopotów. W zasadzie możesz zaczynać od zaraz. Chociaż musimy najpierw wyjaśnić parę spraw.
Co dokładnie mam wyjaśnić, żeby móc do was dołączyć?
Naszym szefem jest Onar, zarządca tych ziem. Możesz zostać na farmie tylko wtedy, jeśli on się na to zgodzi. No i są jeszcze chłopcy. Tylko nie idź do Onara, zanim wszystko się nie wyjaśni. To bardzo niecierpliwy człowiek.
Rozmawiałeś z Gornem? Co się z nim dzieje?
Chyba go jeszcze pamiętasz.
Jasne.
Złapali go paladyni i wysłali z powrotem do Górniczej Doliny w karnym konwoju. Gdyby drogi do doliny nie roiły się od paladynów i orków, wysłałbym paru moich chłopców, żeby go wyciągnęli. Ale nie mogę ryzykować. Szkoda człowieka.
Jak mam przekonać najemników, żeby mnie poparli?
Najlepiej udowodnij im, że nadajesz się do tej roboty. Pogadaj z Torlofem. Zwykle kręci się gdzieś przed domem. On podda cię próbie. Jeśli ją przejdziesz, będziesz już prawie jednym z nas. Torlof powie ci wszystko, co musisz wiedzieć.
Co wiesz o...
<laughs> Można się było domyślić. To nie twoja sprawa.
Ejże, powiedz mi.
Nie dotyczy mnie to bezpośrednio. Od chwili upadku bariery nie obowiązuje mnie już umowa z magami wody. Oczywiście spróbuję ci pomóc. Jeśli chcesz zdobyć więcej informacji o tym kręgu, to pogadaj z Kordem.
No dobra, słuchajcie, teraz musimy iść do Korda, ponieważ jak wiecie mamy zadanie pod tytułem Ułatwione dojście do najemników. Tak więc porozmawiajmy z nim, on jest tutaj, trenuje, jak zwykle.
Jeśli masz problem z wilkami albo polnymi bestiami, porozmawiaj z którymś z młodszych najemników. Możesz do mnie przyjść, kiedy pojawią się tu paladyni.
Co?
Zawsze, kiedy przychodzi do mnie jakiś wieśniak, chodzi o rzeź na niewinnych zwierzętach.
Nie jestem wieśniakiem.
Tak? A zatem czego chcesz?
To było oczywiste.
Chcę zostać najemnikiem.
Wyglądasz mi raczej na kogoś, kto urodził się do pracy w polu, chłopcze. Potrafisz trzymać broń? To może broń jednoręczna.
No cóż.
W takim razie dwuręczna.
Z pewnością szybko się nauczę.
Innymi słowy, jesteś cholernym amatorem. Każdy najemnik musi wiedzieć, że może polegać na swoich kompanach. Od tego zależy nasze życie. Dopóki nie nauczysz się prawidłowo trzymać broni, nie masz tu czego szukać.
Podobno należysz do wodnego kręgu.
Który dureń nie umiał siedzieć cicho?
Lee mi powiedział. Lares wspominał, że pomożesz mi, jeśli powiem, że jestem jego protegowanym.
Wygląda więc na to, że muszę się z tym pogodzić. Dobrze, czego ci potrzeba? Tylko uważaj, co teraz powiesz. Jeśli nie spodobają mi się twoje słowa, to pożałujesz.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie można na to liczyć.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Możesz pomóc mi w dołączeniu do najemników.
A to dobre. Jasne, spróbuję. Coś jeszcze?
Mnie mówili co innego.
Trzeba po prostu słuchać.
To wystarczy.
Skoro to już wszystko, jeśli się dowiem, że nie trzymałeś gęby na kłódkę, lepiej trzymaj się z daleka. Nie mam zamiaru powtarzać tego ostrzeżenia.
Naprawdę w to wierzysz?
Dużo by mnie to kosztowało.
No dobra, słuchajcie. Kort załatwi pewną sprawę. Jeszcze przeczytajmy tutaj. Ciach, okej. Jeden z najemników. Gdzie to było te zadanie? O, jest. Może jeszcze porozmawiajmy z nim.
Hej! Pomóż.
Pomyślmy. Na pewno musisz w tym celu pogadać z Torlofem. Rozmawiałeś z nim na ten temat?
Nie bardzo.
Dobrze, bierz się do roboty i wróć, gdy...
Okej, słuchajcie, teraz idziemy do Torlofa, tak jak nam powiedział Kort. On nas podda dosyć trudnej próbie, jednak opłacalnej.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Sam tak mówiłem.
Poddaj mnie próbie.
Czy to Lee przysłał cię
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Inaczej bym się do tego zabrał.
do mnie?
Powiedział, że możesz mi pomóc.
Aj, no dobra, niech już
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
będzie. Zanim pozwolimy ci do nas dołączyć, musisz zrobić dwie rzeczy.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Po pierwsze, musisz
Nic mnie już inaczej bym się do tego zabrał.
W końcu to była jego decyzja.
udowodnić. Po drugie, musisz...
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
To tylko plotki. Ode mnie nic.
Jak mogę zdobyć
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Większości z nich wystarczy, żeby...
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Okej, słuchajcie, to nie jest stosunkowo ważne. Ja wam tutaj wszystko wyjaśnię.
Mów, że o tym nie wiesz.
A co z tobą?
Jeśli udowodnisz.
To było oczywiste.
To tylko plotki.
Wcześniej czy później musiało się tak
Pomożesz?
Mógłbym ci pokazać.
zdarzyć.
Wielu wojowników podobnie jest.
Posłuchał niewłaściwych ludzi. On nawet nie wie, czy coś się w końcu zmieni.
Chcę...
Nikt nie chce tego słuchać.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Świetnie.
Nic mnie już nie dziwi. Tak, inaczej bym się do tego zabrał.
Dobra, teraz możemy podnieść lepszą broń, ok. To jest dwuręczna, tak więc będzie moc.
Myślisz, że ja mam lepiej? To było wiadomo od dawna.
Żadna wielka sprawa.
Ale wolno nią posługuje się strasznie. Ale mniejsza z tym. Ważne, że ma pierdolnięcie większe.
Trzymam się.
Okej, wróćmy do Korda.
Pomóż mi zostać...
Pomyślmy. Rozmawiałeś...
Ta... To próba.
Rozumiem. A na czym ta Dobrze, bierz się do
Tego jeszcze nie wiem.
Ojejku, przecież Torlof mi powiedział, o co chodzi. Nie rozumiem tego.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Ajajaj. Dobra, słuchajcie.
Nie doszło do mnie nic takiego.
Torlof prawdopodobnie poszedł do domku, więc musimy iść za nim.
Nie, ale on oczywiście.
Gdzie on tutaj poszedł, kurde?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Czyżby tutaj? Nie, poszedł na górę. Tak więc słuchajcie, prześpimy się tutaj do rana, nie, do południa. Ponieważ w południe prawdopodobnie już wszyscy będą na swoich miejscach. Tak więc nie będzie problemu ze znalezieniem ich. Bo czasem, gdy właśnie oni gdzieś idą, to potem ciężko ich odnaleźć.
Hej, ty!
Sam mnie to nie wpadło.
Kręcą się gdzieś, blokują i tak dalej.
Jakie są zasady pojedynku?
Widzi i
Słyszę o tym po raz
Bardzo
słyszy się
pierwszy.
proste.
to i owo.
Nie.
Dobra.
Czy coś tylko plotki?
To mnie nie obchodzi.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Ode mnie tego nie dostał.
Okej.
Mnie już nie dziwi.
Teraz myślę, że pomyślnie możemy wrócić do Korda i opowiedzieć mu o wszystkim.
Żadna wielka sprawa.
I po tym myślę, że skończymy ten odcinek.
Pomóż mi zostać na
Rozmawiałeś z nim na ten temat?
Ta...
Rozumiem.
Tego jeszcze nie wiem.
Dobrze.
No to kurde, przecież wiem, na czym polega ta próba. Nie rozumiem. No nie rozumiem po prostu.
Już nic nie mogę poradzić.
Ciekawe, ciekawe. Czy ja tu coś tutaj muszę zrobić więcej?
On myśli, że to takie łatwe.
Porozmawiajmy jeszcze z nim raz. Może coś ciekawego się jeszcze dowiemy.
Się niczego nie dowie.
Jakie będą...
Onar wynajął nas a
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Nie mogę pomagać wbrew jego woli.
To nas nie obchodzi.
Tak, naprawdę nie mój problem.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Bez obaw.
Farmer Bengar marudzi, że mnie chcę
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Gdzie...
No dobra, słuchajcie, teraz będzie na pewno poprawnie, ponieważ jak widzieliście, zdobyliśmy to zadanie. A jak Kord nam sam powiedział, on zajmuje się paladynami i strażnikami, gdy oni tu przyjdą. No i teraz strażnicy przyszli na farmę Bengara. No i on po prostu poprosimy go, on się nimi zajmie i będziemy mieli szacunek u Torlofa.
Hej, ty!
Pomóż mi zostać najemnikiem.
Pomyśl, rozmawiałeś z...
Ta.
Rozumiem. A na czym ta próba...
Mam się zająć strażą na farmie Bengara.
Ach tak, to proste. Oczywiście, ale będę chciał...
Na przykład?
W górach na południowy wschód stąd znajduje się nieduży obóz bandytów. Jeśli zwrócisz się w tamtym kierunku, to zobaczysz jeden z moich ludzi. Mówi...
Dobra, rozumiem, o co chodzi w tym zadaniu, ponieważ... Czekajcie.
A skąd mam wiedzieć, że nie zrobią tego sami?
Okej.
Bo znam imię ich wodza. To Dexter. Udaj, że go znasz. Zastanowią się dwa razy. Oczywiście cała afera i tak może się okazać, ale jak...
Dobra, słuchajcie. Tutaj wszystko wykonaliśmy, co mieliśmy zrobić. Pierwsze zadanie mamy wykonane. Chodzi o Torlofa, ponieważ Torlof oczywiście też jest najemnikiem i on nas poddaje próbie. I teraz mamy już u niego jakby szacunek, ponieważ już na drugi dzień Kord załatwi tych najemników, tych strażników, których my mieliśmy załatwić. No i już jeden punkt będziemy mieli dla nas, tak więc w następnym odcinku postaramy się załatwić resztę najemników, tak żeby obić im mordę i żeby przekonać ich, że jesteśmy warci tego, żeby tutaj do nich dołączyć. Tak więc dzięki za oglądanie, myślę, że Wam się podobało. Jeśli coś jest nie tak, piszcie w komentarzach. Ja postaram dostosować się do Waszych próśb i tutaj uwag. Tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.